Nie no, ja tak nie mogę! W co my się bawimy? No ale spójrz na mnie! Ja w ogóle nie rozumiem tego tekstu. Zobacz, zobacz, jak ja wyglądam. Nigdy w życiu nie byłam w coś takiego ubrana, ale ty spójrz na mnie.
Zamknij się! Po pierwsze, reżyser powiedział, że ostatni raz przychodzimy nieprzygotowani na rolę, rozumiesz? Ostatni raz.
Ale co to jest w ogóle za film?
Nie wiem, nie wiem, co to jest za film, rozumiesz? Nie wiem, ale płacą, to gram, tak? Wiem, że to będzie hit, to będzie historyczny fresk dla telewizji edukacyjnej. Będą o nas robić klasówki, rozumiesz? A na Facebooku będziesz robić miazgę, kobieto. Na Facebooku.
Roman, ale ja jestem przekonana, że ty masz w tym jakiś interes.
Czy ty, kobieto, jesteś jakoś upośledzona?
Nie.
Masz coś dzbane? Naprawdę masz?
Nie. Nie.
Rozumiesz? Rozmawiałem z producentem i wiesz, co mi powiedział?
Co?
Że będziemy na okładce.
My razem?
My razem.
Na okładce płyty?
Razem. Rozumiesz? Patrz, ile jest szkół, patrz, ile jest dzieciaków. Każdy, kto będzie tylko ściągał, zobaczy mnie i ciebie, rozumiesz? Zajdziesz dalej niż Doda. Gwarantuję to tobie.
Bogdan, ty to jesteś ja pierdziu.
A wiem, że jestem.
My to mamy farta w życiu.
O, mamy. A teraz patrz, jak twój mężczyzna mówi wzniośle. Posłuchaj tylko. Czemuż to stara gwardia się starzeje pośród bojów? Siwieje, tyje każdy mąż, kwęka, choć nie jest ranny, a szwoleżery polskie wciąż wysmukli są jak panny? Jak?
No, Bogdan, szału nie ma, dupy nie urywa.
To pokaż mi teraz.
To słuchaj teraz. Bo u nas pani jako panny. Kawalery stają u boku twego, a u pasa mają żabkę, bagnet i rapcie. Gotowe w stroju na śmierć iść i konanie, ale zawsze oddanie. Bogdan, ja nic nie rozumiem z tego tekstu. Jaki Conan? Kto to jest Conan?
Nie dziwi mnie to, że tego nie rozumiesz, wiesz? To jest poważny, amerykański film.
Amerykański film?
Tak.